Cześć, witam wszystkich serdecznie. Wojciech Kopytek, psycholog, psychoterapeuta. Kilka dni temu publikowałem krótki film na temat pracoholizmu. Tego, jak on ogranicza nasze zdrowie, nasze życie, naszą wolność, nasz czas, który moglibyśmy spędzić z rodziną, z naszymi bliskimi, albo przeznaczyć na swoje własne przyjemności, które też są tak naprawdę bardzo cenne. Oprócz tych następstw, o których mówiłem w poprzednim nagraniu, jest jeszcze kilka innych. Na pewno silny stres, silne, długotrwałe negatywne napięcie emocjonalne, skutkujące produkcją kortyzolu i adrenaliny. Niebezpieczny jest w szczególności kortyzol. Jak to się objawia? Bardzo często nasz organizm odmawia nam posłuszeństwa. Zauważyłem, że u kobiet, moich pacjentek, które borykają się z problemem pracoholizmu, dochodzi do istotnych problemów, jeżeli chodzi o zajście w ciążę. Akurat dzisiaj pewna urocza pani, która była moją pacjentką i też była pracoholikiem, e, uświadomiła mi, że przez dziesięć lat stara się zajść w ciążę, trzy nieudane próby in vitro, no i cztery miesiące po rzuceniu korporacji, po e, zluzowaniu obowiązków, e, po rzuceniu nadmiaru obowiązków, którymi siebie obarczała, bez problemu zaszła w ciążę, bez niczyjej pomocy, bez dodatkowej farmakoterapii. I jest to właśnie to, jak skutkuje nasz tryb życia na nasze życie. Jak kortyzol, jak nasze decyzje nam uniemożliwiają bycie szczęśliwymi. Jeżeli uważacie, że w waszym życiu pracoholizm, frustracja, lęk, napięcie nerwowe i tak dalej doszły do takiego poziomu, który jest toksyczny, to zapraszam do kontaktu. Odezwij się tutaj na LinkedInie, na Instagramie czy na Facebooku. Odezwij się na moją stronę internetową w w w kropka wojciech kopytek kropka e u bądź po prostu zadzwoń. Każdemu oferuję pół godziny darmowej telefonicznej konsultacji, a potem wspólnie zastanowimy się, co robić. No a teraz kończę, ponieważ jestem w swoim domu nad jeziorem na Sierpie i właśnie wracam do mojej rodziny. Cześć!